Witamy serdecznie w Akademii Amicorum. W tym nagraniu chcemy pokazać, w jaki sposób korzystać z platformy edukacyjnej Google Classroom, na której odbywają się nasze kursy. Jesteśmy teraz na stronie głównej Google Classroom. Kurs Zielarz fitoterapeuta składa się z jedenastu klas, do których możesz dołączyć w dowolnej kolejności. Aby dołączyć do klasy, kliknij Dołącz, a następnie przejdź na stronę kursu. Znajdujemy się teraz na stronie głównej kursu Zielarz fitoterapeuta. Na górze widzisz trzy zakładki. Zakładka Strumień, Zadania oraz Osoby. Jesteśmy w zakładce Strumień. Służy ona do komunikacji i zamieszczania ogłoszeń. Znajdziecie tu bieżące informacje od wykładowców oraz ogłoszenia o odbywających się wykładach online. Wykłady online ogłaszamy tutaj zawsze rano w dniu wykładu. Z kolei rozpiskę na cały miesiąc znajdziesz na stronie internetowej amicorum kropka edu kropka pl lub w zakładce Zadania w kalendarzu wykładów dodatkowych. Przechodzimy do kalendarza. Uzupełnieniem wiedzy kursantów Akademii Amicorum są nieobowiązkowe spotkania online z prowadzącymi zajęcia. Te dodatkowe tematyczne wykłady odbywają się w godzinach wieczornych od osiemnastej do dwudziestej. W kalendarzu kolorem czerwonym oznaczeni są wykładowcy, a pozostałe kolory to kursy, dla których dany wykład się odbywa. Widzimy, że dziś zajęcia prowadzi pani Anna Buzalewicz, a wykład przewidziany jest dla kursu naturopaty, terapeuty dróg oddechowych oraz kursu zielarz fitoterapeuta. Wracamy do Classroom. Przechodzimy do zakładki zadania. Tutaj znajdziesz materiały edukacyjne kursu, instrukcje oraz testy. Pamiętaj, aby wypełnić kartę słuchacza. Kliknij na nią i wypełnij. Po wypełnieniu zaznacz tak, a następnie kliknij Oddaj. Aby obejrzeć wykład, kliknij w wideo, które otworzy się w nowej karcie.
Po przyswojeniu wszystkich materiałów możesz przystąpić do zaliczenia, które składa się z dwóch etapów: testu oraz pracy zaliczeniowej. Aby rozwiązać test, kliknij w formularz, zapoznaj się z pytaniami, a następnie dokładnie wypełnij test. Na samym końcu kliknij Prześlij. Wtedy wykładowca otrzyma test i będzie w stanie go ocenić. Informacja o uzyskanym wyniku pojawi się w Twojej skrzynce mailowej Amicorum. Przechodzimy do pracy zaliczeniowej. Na kursie Zielarz fitoterapeuta pracą zaliczeniową jest napisanie monografii na jeden z wybranych tematów. Pamiętaj, monografia jest końcowym zaliczeniem kursu. Możesz podejść do jej napisania dopiero po przyswojeniu materiałów ze wszystkich klas i zaliczeniu wszystkich zadań. Przypominam, gdzie znaleźć klasy do zaliczenia. Kliknij w ikonę Classroom i przejdź na stronę główną. Wybierz kolejną klasę. Zapoznaj się z materiałami i zalicz zadania. Po zaliczeniu wszystkich klas możemy wrócić do monografii. Zapoznaj się z instrukcją i wybierz jedno z ziół, o których napiszesz monografię. Wybierz, a na samym dole kliknij Oddaj. Po napisaniu pracy wydrukuj ją i prześlij na adres podany w instrukcji. Przed wydrukowaniem możesz mailowo skonsultować pracę z wykładowcą. Kolejna zakładka Osoby. Tutaj zobaczysz wykładowców kursu. A teraz przechodzimy do panelu po lewej stronie. Tu widać wszystkie klasy, w których uczestniczysz. Stąd również możesz przejść do danej klasy. Z kolei w zakładce do zrobienia znajdziesz wszystkie przypisane Tobie zadania do wykonania na kursie. Pamiętaj, wszystkie ważne dla Ciebie ogłoszenia z Google Classroom oraz informacje od wykładowców znajdziesz w swojej skrzynce mailowej Amicorum. Jak znaleźć swoją skrzynkę mailową? Otwórz nową kartę, a następnie w wyszukiwarkę wpisz Gmail Poczta. Możesz też wybrać z aplikacji po prawej stronie.
To jest właśnie Twoja prywatna poczta Amicorum. Tutaj zobaczysz wszystkie ogłoszenia od wykładowców, ogłoszenia z Akademii i inne ważne informacje. Jak zakończyć kurs? Kiedy przyswoisz wszystkie treści kursu, zaliczysz test oraz oddasz przypisane Tobie zadania, napisz do nas e-mail na adres akademia małpa amicorum kropka edu kropka pl informujący nas o zaliczeniu zadań i zakończeniu kursu. Sprawdzimy Twój panel i jeżeli wszystko będzie się zgadzać, prześlemy pocztą na Twój adres certyfikat poświadczający ukończenie kursu. Mamy nadzieję, że nasza platforma jest dla Ciebie intuicyjna, a to nagranie jeszcze ułatwi Ci korzystanie z kursu. Jeżeli jednak coś pozostaje niejasne, wejdź na naszą stronę internetową amicorum kropka edu kropka pl. Tutaj znajdziesz numer telefonu oraz adres mailowy, pod którym możesz się z nami skontaktować. Chętnie pomożemy. Dziękujemy za wysłuchanie tej instrukcji. Życzymy Wam wspaniałej nauki. Do zobaczenia na kolejnym kursie.